W tabeli zapisano trzy wyrażenia, pierwsze, drugie i trzecie. I mamy powiedzieć, które z tych wyrażeń są równe pięćdziesiąt do potęgi ósmej. I może być tak, że to jest pierwsze i drugie wyrażenie tylko, albo tylko drugie i trzecie, albo tylko drugie, albo tylko trzecie. Przeliczmy sobie w takim razie pierwsze wyrażenie pięć do potęgi drugiej razy dziesięć do potęgi ósmej razy pięć do potęgi czwartej. Własności potęg nam mówią, że jeżeli mamy coś, co nam się powtarza, to wtedy coś można robić przy mnożeniu i przy dzieleniu. Mamy tutaj mnożenie, więc szukamy czegoś takiego samego. Powtarza nam się ta piątka i ta piątka. To dziesięć do potęgi ósmej tutaj do niczego nie pasuje. Przepiszemy sobie to dziesięć do potęgi ósmej, a to pięć do potęgi drugiej i to pięć do potęgi czwartej to działa tak, że to, co nam się powtarza, czyli te piątki, te piątki, one ciągle tutaj będą. Natomiast ta dwójka z czwórką, one się w tej sytuacji dodają. dwa plus cztery to jest sześć, czyli dostajemy pięć do potęgi szóstej. No i dalej mamy mnożenie, ale tutaj nic nam się nie powtarza. Jest tak trochę jakby trudniej. Możemy tutaj zrobić coś takiego. Możemy tą liczbę dziesięć do potęgi ósmej jakby sobie rozmienić na dwie potęgi. dziesięć do potęgi ósmej to będzie to samo co dziesięć do drugiej razy dziesięć do szóstej. No bo to wyrażenie, jak popatrzymy sobie, to tutaj jest dziesiątka, tu jest dziesiątka, więc ta dwójka z szóstką, gdybyśmy je dodali, dostalibyśmy ósemkę. To jest takie trochę w drugą stronę liczenie. Zawsze staramy się skracać przykład, a tu go trochę rozbudowujemy. Zamieniłem to na takie działanie, dlatego żeby mi pasowało do tego pięć do potęgi szóstej. Bo teraz tu mam pięć do szóstej, mam dziesięć do szóstej, no i powtarza mi się szóstka z szóstką. Te dziesięć do potęgi drugiej do niczego nie pasuje, więc to przepiszę tylko. Natomiast tutaj, skoro powtarzają mi się szóstki, to te szóstki, one tutaj zostają. Ta szóstka zostaje, bo się powtarzała, a te liczby na dole tym razem podstawy potęgi, one się ze sobą pomnożą. dziesięć razy pięć daje mi wynik pięćdziesiąt. Czyli dostałem tutaj pięćdziesiąt do potęgi szóstej, a wcześniej jeszcze pomnożone razy dziesięć do potęgi drugiej. Czy z tego może wyjść pięćdziesiąt do potęgi ósmej? pięćdziesiąt do potęgi ósmej to wyszłoby mi tylko wtedy, gdyby tu było nie dziesięć, ale pięćdziesiąt. Gdybym tu miał pięćdziesiątkę, pięćdziesiąt do potęgi drugiej razy pięć do potęgi szóstej, wtedy szóstka i dwójka by mi się dodały i dostałbym to pięćdziesiąt do potęgi ósmej. No ale wcale nie mam tutaj piątki niestety, więc to wcale nie jest pięćdziesiąt do potęgi ósmej. Z pierwszego działania nie dostaniemy tego wyniku.
Weźmy sobie teraz to trzecie działanie, dwa do potęgi ósmej razy pięć do potęgi ósmej razy pięć do potęgi ósmej. I działamy zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej. Jest mnożenie, powtarza nam się ósemka z ósemką, no to ta ósemka stąd i stąd, ona tutaj w działaniu musi zostać, a dwójka z piątką nam się pomnożą i dostaniemy z tego dziesięć. Razy pięć do potęgi ósmej przepisujemy. I znów jest mnożenie i znów nam się coś powtarza na szczęście. Skoro ósemka tutaj i tutaj się powtarza, to ta ósemka też będzie w wyniku, a liczbę dziesięć i liczbę pięć wymnażamy ze sobą, dostajemy pięćdziesiąt i to jest to, co trzeba. Działanie trzecie daje taki wynik jak trzeba. Zostało nam jeszcze działanie drugie, to z nawiasem, czyli pięć do potęgi dziesiątej podzielone przez pięć do potęgi drugiej i razy dziesięć do potęgi ósmej za nawiasem. Najpierw wyliczamy w nawiasie. Mamy dzielenie, powtarzają nam się piątki na dole, więc ta piątka też będzie w wyniku. Mamy piątkę, a dziesiątka i dwójka przy dzieleniu potęg to te wykładniki się odejmują. dziesięć odjąć dwa, z tego wychodzi osiem, czyli z całego nawiasu dostajemy pięć do potęgi ósmej razy dziesięć do potęgi ósmej przepisujemy, patrzymy, co mamy, a mamy fajnie, bo ósemka z ósemką nam się powtarzają, więc ta ósemka i ta ósemka ona też w wyniku musi tutaj być, a piątkę z dziesiątką wymnożymy sobie i dostajemy pięćdziesiąt do potęgi ósmej. Więc to jest też dobry wynik, to chcieliśmy dostać. W takim razie działanie drugie i trzecie daje nam ten wynik, co trzeba. Odpowiedź B będzie poprawna, tylko drugie i trzecie działanie. Z pierwszego działania nie dostaliśmy pięćdziesiąt do potęgi ósmej.